Jestem na ulicy Ujejskiej, oczywiście w Dąbrowie. Jadę odcinkiem od Ujejsca w kierunku Wojkowic Kościelnych. Przede mną już oddany do użytku wiadukt nad trasą S1. Uruchomienie czy też umożliwienie przejazdu przez wiadukt spowodowało, że nie mamy już tymczasowego ronda w ciągu drogi S1 tutaj. Te dojazdy, które są, już są tutaj rozbierane. Tu widzę, że powstaje jakaś droga. Nie wiem, czy to będzie, ale to chyba tutaj jakaś droga dojazdowa do domów wraz pewnie z drogą do Karsowa. W jakiś sposób tutaj z nowym węzłem pewnie będzie połączenie bezpośrednio z jedynką, oczywiście nie. Za wiaduktem droga, jak widzimy, już po remoncie. Tutaj chyba budowa kanalizacji była. Natomiast no niestety te studzienki rozrzucone po całej drodze to jest jakaś taka dziwna, dziwna plaga, bo rozumiem, że stara kanalizacja gdzieś tam mogła być, ale dlaczego tych studzienek się nie robi, że te studzienki są w jakimś tam ciągu ustawione, tylko tak naprawdę po tych studzienkach sobie skaczemy. Dla mnie może to jest jakaś nowoczesna technologia, ale dla mnie to są po prostu zwykłe, zwykłe buble i nie oszukujmy się, ta kanalizacja dla mnie to jest jeden zwykły bubel.